Czy kredyt denominowany bądź indeksowany powiązany z euro bądź dolarem również może zostać unieważniony tak jak kredyt frankowy? Jak najbardziej. Zacznijmy od tego, jaka jest różnica pomiędzy kredytami powiązanymi z euro bądź dolarami, a kredytami frankowymi. Podstawową różnicą jest oczywiście waluta, w jakiej wyrażony jest kredyt. Dodatkowo najczęściej występującymi kredytami były te powiązane z frankiem szwajcarskim, natomiast spotyka się również kredyty powiązane z euro bądź dolarami. Niezależnie jednak od waluty, sytuacja kredytobiorców jest do siebie bardzo zbliżona. Podstawą zakwestionowania ważności umowy kredytu nie jest bowiem waluta, z jaką jest powiązany, a to, czy w umowie znajdują się zapisy niedozwolone, czyli tzw. klauzule abuzywne. W każdym przypadku sąd, wydając pozytywne orzeczenie w sprawie, stwierdza nieważność umowy kredytu i nakazuje stronom dokonanie wzajemnych rozliczeń. Polega to na tym, że kredytobiorca otrzymuje zwrot wszelkich wpłaconych środków, natomiast bank jest uprawniony do otrzymania zwrotu kapitału, który został udostępniony konsumentowi.